Z Ewangelii według świętego Łukasza. Z nastaniem dnia przywołał swoich uczniów. Wiemy o Jezusie Chrystusie, że jest świtem, że jest słońcem, które przychodzi ze wschodu dla człowieka. Tymczasem dzisiaj odkrywamy w Ewangelii, że człowiek jest świtem dla Boga. Cała noc spędzona na górze, na modlitwie, w ciemności i o świcie, o brzasku z nastaniem dnia wybór 12. Tak jakby ich nadejście, jakby spotkanie ich, spojrzenie im w twarze było dla Jezusa nadejściem świtu, wypełnieniem życia światłem. Tak, to prawda, jesteśmy światłem dla Boga, tak jak Bóg jest światłem dla nas. I o ile Bóg jest spełnieniem naszego marzenia o kochającym Ojcu, to my jesteśmy spełnieniem marzenia Boga o dzieciach, które mógłby kochać. Do zobaczenia jutro.